Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jarosław Olech, Dotacje24. Zapraszam do wysłuchania naszego nowego webinaru. A dzisiaj tematem Tarcza 6.0, tarcza branżowa przeciw skutkom pandemii COVID-19. Choć prace nad tarczą branżową nadal trwają, to już teraz warto zapoznać się z jej podstawowymi założeniami. A więc po pierwsze, jeśli chodzi o projekt ustawy, to tarcza branżowa została już uchwalona przez Sejm, obecnie jest procedowana w Senacie i oznacza to, że jej założenia mogą się zmienić, jednakże raczej nie należy spodziewać się radykalnych modyfikacji. Jakie będą formy pomocy? Więc ustawa przewiduje kilkadziesiąt form wsparcia. Najważniejsze z nich to zwolnienie z płacenia składki ZUS, jednorazowe dodatkowe świadczenie postojowe, dotacja dla przedsiębiorców, dofinansowanie wynagrodzeń pracowników. I jeśli chodzi o rozmiar pomocy, to rząd szacuje, że z tarczy branżowej może skorzystać około 200 tysięcy firm. Na jej realizację udostępniono 1,8 miliarda złotych. Na czym polegać ma tarcza branżowa? Autorzy projektu uzasadniali, że celem nowych przepisów jest udzielenie wsparcia przedsiębiorstwom działającym w branżach, które znalazły się w trudnej sytuacji w związku z nowymi zasadami bezpieczeństwa lub i ponoszą koszty związane z obostrzeniami sanitarnymi skutkującymi spadkiem frekwencji. Jakie branże mogą skorzystać z nowej tarczy? A więc gastronomiczna, kulturalno-rozrywkowa, fitness, siłownie, sport, rekreacja, sprzedaż detaliczna, turystyczna oraz edukacyjna. Jak wygląda zwolnienie z płacenia składki ZUS? A więc zakres zwolnienia to ustawa wprowadza zwolnienie z obowiązku opłacania należnych składek na ubezpieczenia społeczne i ubezpieczenie zdrowotne, na Fundusz Pracy, Fundusz Solidarnościowy, Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych i Fundusz Emerytur Pomostowych. Okres zwolnienia od dnia 1 listopada bieżącego roku do 30 listopada bieżącego roku. I jeśli chodzi o zwrot już opłaconych składek, to jeśli przedsiębiorca opłacił składki przed uzyskaniem decyzji pozytywnej o zwolnieniu z nich, to składki te zostaną mu zwrócone. Jakie są warunki skorzystania ze zwolnienia? A więc prowadzenie na dzień 30 września działalności wymienionej w tarczy branży i zgłoszenie do 30 czerwca podmiotu jako płatnika składek. A także odpowiednie wykazanie, że przychód uzyskany w listopadzie bieżącego roku był niższy o co najmniej 40% w stosunku do przychodu uzyskanego w listopadzie roku poprzedniego.
Jak wygląda jednorazowe dodatkowe świadczenie postojowe? A więc wysokość jednorazowego świadczenia to 80% minimalnego wynagrodzenia obowiązującego w 2020 roku, to znaczy 2080 zł i 50% minimalnego wynagrodzenia dla osób rozliczających się w formie karty podatkowej. Na dzień 30 września wnioskodawca, który prowadził działalność gospodarczą w określonej branży, może się starać o takie jednorazowe świadczenie. I tutaj jest wymagany spadek przychodów, czyli uzyskanie w październiku lub listopadzie niższego o co najmniej 40% przychodu z działalności w stosunku do przychodu uzyskanego odpowiednio w październiku albo listopadzie bieżącego roku. Jak wygląda dotacja dla przedsiębiorców? A więc, tak jak poprzednio, są wymagane kwestie związane z datą prowadzenia działalności, a także ze spadkiem przychodów i wysokość dotacji to 5000 zł dla mikro i małych przedsiębiorstw. Dotacja ma charakter bezzwrotny, o ile beneficjent będzie prowadził działalność gospodarczą przez co najmniej 3 miesiące od jej udzielenia. I tutaj podmiotem, który będzie wypłacał te środki, będzie miejscowy powiatowy urząd pracy. A także jest przewidziane dofinansowanie wynagrodzeń pracowników i tutaj wysokość dofinansowania to 2000 miesięcznie do pracownika zatrudnionego w pełnym wymiarze czasu pracy i warunkiem jest długość zatrudnienia, czyli pracownik musi być zatrudniony przez co najmniej 3 miesiące przed złożeniem wniosku o dofinansowanie. I w przypadku tutaj pracowników będzie to wyliczane w następujący sposób, że dofinansowanie nie będzie przysługiwać dla tych pracowników, których wynagrodzenie uzyskane w miesiącu poprzedzającym miesiąc, w którym złożono wniosek, było wyższe niż 300% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia z poprzedniego kwartału ogłaszanego przez prezesa Głównego Urzędu Statystycznego. I jak wyglądają warunki ubiegania się o dofinansowanie do wynagrodzeń pracowników? A więc przedsiębiorca na dzień 30 września prowadził działalność gospodarczą, przychód z tej działalności był mniejszy o 40% niż rok temu, nie zalega ze składkami na Zakład Ubezpieczeń Społecznych, no i przedsiębiorca nie spełnia przesłanek do ogłoszenia upadłości.
Czy tarcza branżowa to ostatnia pomoc skierowana do przedsiębiorców? Otóż nie. Rząd tutaj przewiduje kolejne tarcze, kolejne programy, tak więc proszę na bieżąco śledzić tutaj nasze webinary. Na pewno niebawem pojawi się kolejny materiał, a w razie pytań zachęcam do kontaktu z naszą firmą dotacje24.eu. Numer telefonu to 665 012 753. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Jarosław Olech.